Historia nowoczesnej wojskowości pełna jest kontrowersyjnych programów, ale jeden z nich wyróżnia się szczególnym okrucieństwem, ponieważ u jego podstaw leżało założenie, że człowiek jest jedynie elementem wymiennym, rodzajem jednorazowego sprzętu. Projekt ten, rozwijany w ścisłej tajemnicy, zakładał wykorzystanie żołnierzy do zadań, z których powrót był matematycznie niemożliwy. Od samego początku planiści nie brali pod uwagę ewakuacji ani leczenia uczestników. Ich rola sprowadzała się do wykonania jednej, krytycznej funkcji i zniszczenia wraz z celem. Była to radykalna zmiana paradygmatu z armii, która chroni swoich ludzi, na system, który konsumuje ich jako paliwo dla wojennej machiny. Żołnierze biorący udział w tym programie nie byli świadomi, że ich wyposażenie i trening zostały zaprojektowane tak, by wytrzymać tylko kilka godzin intensywnego użytkowania, po których ich przydatność dla państwa kończyła się bezpowrotnie. W dokumentach projektowych żołnierze nie figurowali jako osoby, lecz jako biologiczne moduły sterujące lub jednostki krótkotrwałego zasięgu. Ta dehumanizująca terminologia pozwoliła biurokratom w mundurach na podejmowanie decyzji, które w normalnych warunkach uznano by za zbrodnicze. Każdy element ich ekwipunku był tani i niskiej jakości, ponieważ armia nie widziała sensu w inwestowaniu w sprzęt dla kogoś, kto i tak nie miał przeżyć doby. Pancerze były cienkie, maski nieszczelne, a broń często zacinała się po oddaniu kilku serii. Wszystko to było częścią cynicznej kalkulacji kosztów. Projektanci uznali, że taniej jest wysłać dziesięciu jednorazowych żołnierzy niż jeden drogi, opancerzony pojazd. To był triumf logistyki nad moralnością, gdzie życie ludzkie zostało sprowadzone do pozycji w arkuszu kalkulacyjnym, w którym koszt rekrutacji był niższy niż koszt nowoczesnej technologii, co doprowadziło do stworzenia armii duchów. Kiedy projekt wszedł w fazę operacyjną, żołnierze byli wysyłani w strefy o najwyższym stopniu skażenia lub pod najbardziej morderczy ostrzał artyleryjski. Ich zadaniem było działanie w charakterze żywych czujników lub stref buforowych, które miały jedynie spowolnić przeciwnika o kilka cennych minut. Dowództwo obserwowało ich śmierć na ekranach monitorów z bezpiecznej odległości, analizując dane o skuteczności nowej taktyki. Nie było żadnych planów ratunkowych. W momencie, gdy oddział meldował o stratach, łączność była po prostu przerywana, a jednostkę uznawano za zużytą. Ci młodzi ludzie, pełni zapału i patriotyzmu, nie wiedzieli, że dla swoich przełożonych są tylko jednorazowymi bateriami, które po wyczerpaniu energii wyrzuca się na śmietnik historii. Ich tragedia polegała na tym, że do ostatniej chwili wierzyli w wagę swojej misji, podczas gdy byli jedynie mięsem armatnim w bezdusznym eksperymencie. Większość technologii użytej w tym projekcie koncentrowała się na tym, jak zmusić organizm do nadludzkiego wysiłku przez bardzo krótki czas, ignorując całkowicie skutki uboczne. Żołnierzom podawano eksperymentalne koktajle chemiczne, które eliminowały strach i zmęczenie, ale jednocześnie trwale niszczyły układ nerwowy i narządy wewnętrzne. Armia wiedziała, że po zakończeniu akcji ci ludzie będą wrakami, ale ponieważ program nie przewidywał ich powrotu, nikt nie przejmował się konsekwencjami medycznymi.
Była to inżynieria biologiczna w najgorszym wydaniu, tuningowanie człowieka tak, jak tuninguje się silnik rakietowy, który ma płonąć jasno, ale tylko przez moment. Żołnierz stawał się częścią systemu uzbrojenia, bezpiecznikiem, który miał się przepalić w odpowiednim momencie. To podejście zatarło granicę między narzędziem a użytkownikiem, tworząc z człowieka produkt o określonej dacie ważności, która upływała wraz z końcem bitwy. Szokująca była również skala tuszowania strat w ramach tego projektu. Rodziny żołnierzy nigdy nie dowiadywały się o prawdziwym charakterze ich służby. Oficjalnie brali udział w rutynowych ćwiczeniach lub misjach pokojowych o niskim ryzyku. Kiedy nie wracali, armia wysyłała gotowe formularze o zaginięciu w akcji, co pozwalało na uniknięcie wypłaty pełnych odszkodowań i zapobiegało śledztwom cywilnym. Projekt jednorazowego żołnierza wymagał absolutnej tajemnicy, ponieważ jego ujawnienie wywołałoby skandal, który mógłby obalić rząd. W archiwach wojskowych do dziś znajdują się listy od matek i żon, które proszą o jakiekolwiek informacje, nie wiedząc, że ich bliscy zostali skonsumowani przez system, który traktował ich gorzej niż naboje czy racje żywnościowe. To była zbrodnia doskonała, ukryta pod płaszczem obronności państwa i najwyższej racji stanu, która w rzeczywistości była jedynie pogardą dla jednostki. Psychologowie wojskowi pracujący przy projekcie mieli za zadanie opracować metody, które uniemożliwią żołnierzom budowanie więzi między sobą. Zrozumiano, że solidarność grupowa może prowadzić do buntu, dlatego jednostki były stale rotowane, a szkolenie kładło nacisk na izolację. Jednorazowy sprzęt nie powinien mieć przyjaciół, którzy mogliby opłakiwać jego stratę lub kwestionować sens jego poświęcenia. System dążył do stworzenia idealnego automatu, który wykona rozkaz bez pytania o cenę. Ten emocjonalny drenaż był konieczny, by machina mogła działać bez zakłóceń. Żołnierze żyli w próżni, otoczeni obcymi ludźmi, którzy jutro mieli zniknąć. To sprawiało, że ich egzystencja stawała się jeszcze bardziej ulotna i tragiczna. Byli samotni w swojej masowej zagładzie, co było najbardziej wyrafinowanym i okrutnym elementem całego projektu, odzierającym ich z ostatniej ludzkiej potrzeby, potrzeby bliskości i zrozumienia w obliczu śmierci. Nawet sposób pochówku tych żołnierzy był częścią logistyki utylizacji. Nie było uroczystych pogrzebów ani honorowych salw. Ciała były traktowane jako odpady biologiczne, często kremowane bezpośrednio na miejscu akcji przy użyciu specjalnych jednostek mobilnych. Chodziło o to, by nie zostawiać żadnych śladów, które mogłyby zostać zbadane przez niezależnych ekspertów. Armia chciała uniknąć autopsji, które mogłyby wykazać obecność toksyn i ślady degradacji organizmu wynikające z eksperymentalnych procedur. Jednorazowy sprzęt znikał całkowicie, jakby nigdy nie istniał. To totalne wymazanie człowieka było ostatecznym aktem dehumanizacji. Nie tylko ich życie było krótkie i brutalne, ale nawet ich śmierć została odarta z sakrum, stając się jedynie problemem sanitarnym, który należało rozwiązać jak najszybciej i najciszej, z dala od oczu ciekawskich i sumień opinii publicznej. Kiedy prawda o projekcie zaczęła powoli wyciekać, dowództwo próbowało bronić się argumentami o konieczności strategicznej i oszczędności zasobów narodowych.
Twierdzili, że w dobie wojen o wysokiej intensywności tradycyjny model ochrony żołnierza jest zbyt kosztowny i mało efektywny. Według nich projekt jednorazowy był racjonalną odpowiedzią na wyzwania współczesnego pola walki. Ta mrożąca krew w żyłach logika pokazała, jak głęboko zakorzenione było przekonanie o wyższości systemu nad człowiekiem. Dla generałów życie tysiąca żołnierzy było warte mniej niż utrata jednej eskadry nowoczesnych myśliwców. Ta dysproporcja wartości stała się fundamentem ich doktryny, w której biomasa była najtańszym i najłatwiej dostępnym zasobem. To był moment, w którym wojsko przestało być obrońcą wartości, a stało się korporacją przemocy, w której jedynym liczącym się wskaźnikiem była cena za metr zdobytego terytorium. Dla nielicznych, którzy cudem przeżyli udział w projekcie, powrót do społeczeństwa był niemożliwy. Ich ciała były zrujnowane, a psychika nieodwracalnie okaleczona przez doświadczenie bycia rzeczą. Armia nie zapewniała im żadnej opieki, wręcz przeciwnie, byli postrzegani jako usterki systemowe, których należało się pozbyć. Wielu z nich kończyło w zakładach zamkniętych lub na marginesie życia, nie mogąc nikomu wyjawić, co ich spotkało. Ich milczenie było wymuszone przez rygorystyczne kontrakty i strach przed odwetem służb specjalnych. Stali się żywymi trupami, świadkami zbrodni, o której nikt nie chciał słuchać. Ich istnienie było wyrzutem sumienia dla państwa, które wolałoby, żeby wszyscy uczestnicy projektu zginęli zgodnie z planem. To była ostateczna zdrada, państwo nie tylko wysłało ich na śmierć, ale odmówiło im prawa do bycia ofiarą, skazując na wieczne wygnanie we własnym kraju. Dziś, analizując ten projekt z perspektywy czasu, widzimy w nim zapowiedź najbardziej mrocznych trendów w przyszłości wojen. Możliwość zdalnego sterowania ludźmi i traktowania ich jako tanie podzespoły technologiczne to pokusa, która wciąż drzemie w laboratoriach wojskowych na całym świecie. Projekt jednorazowego żołnierza był testem granic ludzkiej wytrzymałości na dehumanizację i, niestety, test ten wypadł pomyślnie dla biurokracji. Pokazał, że przy odpowiednim systemie kłamstw i technologii można zmusić tysiące ludzi do stania się własnymi narzędziami zagłady. To memento dla nas wszystkich, byśmy nigdy nie przestali patrzeć na ręce tym, którzy w imię bezpieczeństwa chcą zamienić człowieka w sprzęt. Każdy żołnierz zasługuje na to, by wrócić do domu, a każda doktryna, która zakłada jego jednorazowość, jest powrotem do barbarzyństwa ubranego w nowoczesne mundury i futurystyczne technologie, których jedynym celem jest degradacja życia. Mechanizm selekcji do projektu był równie bezwzględny, co sam program. Wybierano osoby z najbiedniejszych warstw społecznych, sieroty lub ludzi bez bliskich więzi rodzinnych, tych, o których nikt nie będzie pytał. Rekruterzy szukali materiałów, które można łatwo ukształtować i równie łatwo porzucić. Obiecywano im wielkie pieniądze, przygodę i status bohatera, a w zamian brano ich życie pod całkowitą kontrolę. Był to drapieżny system żerujący na ludzkiej nadziei i desperacji.
Projekt nie był tylko błędem technicznym, był systemowym wyzyskiem najbardziej bezbronnych członków społeczeństwa. To pokazuje, że projekt jednorazowy miał silny wymiar klasowy, ci na górze decydowali, że ci na dole są warci tyle, co zużyty filtr w maszynie. Ta niesprawiedliwość u fundamentów programu sprawia, że jest on jedną z najbardziej wstydliwych kart w historii, o której decydenci wciąż boją się mówić głośno. Wpływ tego projektu na moralność armii był druzgocący. Oficerowie, którzy brali w nim udział, musieli wyłączyć sobie resztki empatii, by móc codziennie wysyłać ludzi do utylizacji. To zrodziło kulturę bezkarności i sadyzmu, która przenikała do innych jednostek. Kiedy raz dopuści się myśl, że żołnierz jest rzeczą, cała struktura wojskowa zaczyna gnić od środka. Honor, odwaga i poświęcenie zostały zastąpione przez efektywność, wydajność i amortyzację. Armia stała się fabryką, w której surowcem był człowiek, a produktem końcowym czysty terror. Ten upadek etosu rycerskiego jest najtrwalszym i najbardziej szkodliwym dziedzictwem projektu. Zniszczył on zaufanie między żołnierzem a dowódcą, zamieniając je w relacje między właścicielem a narzędziem, co jest zaprzeczeniem wszystkiego, na czym powinny opierać się siły zbrojne wolnego państwa. W pewnym momencie inżynierowie projektu zaczęli pracować nad zautomatyzowanym żołnierzem biologicznym, co miało być kolejnym krokiem w ewolucji programu. Planowali wszczepianie implantów mózgowych, które przejmowałyby kontrolę nad ciałem w momencie krytycznym, eliminując ludzkie wahanie czy strach przed śmiercią. Żołnierz miał stać się pasażerem we własnym ciele, którym sterowałby algorytm w sztabie. Chociaż ta faza nie została w pełni wdrożona przed zamknięciem projektu, same badania nad nią pokazują skalę ambicji twórców. Chcieli całkowicie wyeliminować wolną wolę, czyniąc z człowieka maszynę w najbardziej dosłownym tego słowa znaczeniu. To dążenie do totalnej kontroli nad życiem i śmiercią jest istotą projektu jednorazowego sprzętu. Pokazuje, że dla pewnych ludzi postęp oznacza ostateczne zwycięstwo technologii nad duszą, gdzie człowiek jest tylko niedoskonałym oprogramowaniem, które należy zoptymalizować pod kątem maksymalnej destrukcji. Pamięć o tym projekcie jest dziś celowo rozmywana przez oficjalnych historyków wojskowości. Próbuje się go przedstawiać jako marginalny incydent lub niepowodzenie badawcze. Prawda jest jednak inna, był to systemowy wysiłek państwa, w który zaangażowano miliardy dolarów i tysiące ludzi. Zapomnienie o ofiarach tego programu jest kolejną formą ich jednorazowego traktowania. Naszym obowiązkiem jest przywrócenie im twarzy i nazwisk, wyrwanie ich z anonimowości biologicznych modułów. Każdy z tych żołnierzy miał swoją historię, lęki i marzenia, które zostały zmielone przez tryby projektu. Mówienie o tym głośno to jedyny sposób, by zadośćuczynić ich ofierze i upewnić się, że żadna inna armia nie odważy się ponownie potraktować człowieka jak kawałka metalu, który można wyrzucić po użyciu. To lekcja o wartości życia, której nie wolno nam nigdy zapomnieć w blasku nowych technologii wojennych. Szczególnie przerażający był proces dezaktywacji jednostek, które zakończyły misję, ale nie zginęły w walce. Ponieważ ich powrót nie był przewidziany, armia stosowała wobec nich procedury wyciszania, które często kończyły się tragicznie.
Stosowano silne środki psychotropowe, by wymazać pamięć o wydarzeniach, co prowadziło do trwałych uszkodzeń mózgu. Żołnierze, którzy mieli być bohaterami, byli traktowani jak toksyczne wycieki, które należy zneutralizować. Ta faza projektu pokazuje, że armia bała się własnych ludzi bardziej niż wroga. Jednorazowy sprzęt, który przetrwał, stawał się zagrożeniem dla systemu, dowodem na jego nieludzkość. To była walka z czasem i prawdą, w której państwo użyło całej swojej potęgi, by zniszczyć tych, którzy mu służyli. Ta zdrada po walce jest najbardziej bolesnym aspektem całego programu, świadczącym o całkowitym upadku moralnym jego twórców. Rola korporacji zbrojeniowych w projekcie była kluczowa. To one dostarczały taniego wyposażenia i eksperymentalnych substancji, czerpiąc z tego ogromne zyski. Dla nich projekt jednorazowy był idealnym modelem biznesowym, produkt, który ulega szybkiemu zużyciu, generuje stały popyt na nowe dostawy. Lobbyści tych firm naciskali na polityków, by rozszerzać program, argumentując to stymulacją gospodarki i tworzeniem miejsc pracy. To ponury przykład tego, jak chciwość może napędzać najbardziej nieludzkie inicjatywy. Za każdą śmiercią żołnierza stał przelew na konto jakiegoś koncernu. Ten sojusz polityki, wojska i biznesu stworzył potwora, którego nie dało się kontrolować. Żołnierz był w tym układzie tylko towarem, którego cykl życia został sztucznie skrócony, by zwiększyć obroty fabryk broni. To mroczna strona kapitalizmu wojennego, w którym życie ludzkie jest tylko kolejnym zasobem do wyeksploatowania. Dziś weterani i rodziny ofiar próbują walczyć o prawdę w sądach międzynarodowych, ale napotykają na mur tajemnic i bezpieczeństwa państwa. Większość dowodów została zniszczona, a kluczowi świadkowie zniknęli lub milczą. Walka o uznanie projektu za zbrodnię przeciwko ludzkości wciąż trwa. Każde nowe odkrycie, każdy odnaleziony dokument jest małym krokiem ku sprawiedliwości. Historia projektu jednorazowego żołnierza musi zostać opowiedziana do końca, by służyć jako ostrzeżenie dla przyszłych pokoleń. Nie wolno nam pozwolić, by technologia stała się wymówką dla okrucieństwa. Człowiek nigdy nie może być sprzętem, niezależnie od tego, jak nowoczesny i potężny byłby projekt, który go do tego zmusza. To nasza wspólna odpowiedzialność, by chronić godność każdego, kto zakłada mundur, przed cynizmem tych, którzy widzą w nim tylko element maszyny. Zamykając tę opowieść, warto zastanowić się, ile podobnych programów może dziać się właśnie teraz, pod przykrywką walki z terroryzmem czy nowych zagrożeń globalnych. Czy wyciągnęliśmy lekcje z projektu, który zamienił żołnierzy w sprzęt? Nadchodząca era robotyzacji i sztucznej inteligencji na polu walki stawia to pytanie w nowym świetle. Musimy być czujni, by technologia znów nie stała się narzędziem dehumanizacji. Każde życie jest bezcenne i żadna strategiczna konieczność nie może usprawiedliwiać traktowania człowieka jako narzędzia jednorazowego użytku. Niech pamięć o ofiarach tego zapomnianego projektu będzie naszą tarczą.
Ich śmierć nie była bohaterska w tradycyjnym sensie, była tragiczna, bo niepotrzebna i zaplanowana jako rynkowa strata. Niech ich historia będzie głosem sprzeciwu wobec świata, w którym maszyna jest ważniejsza od serca, a biurokracja od sumienia. Ostatecznym bilansem projektu Jednorazowy sprzęt nie jest zdobyte terytorium czy wygrane bitwy, ale tysiące złamanych żyć i trwała rysa na honorze armii. To przestroga, że siła wojska nie zależy od jego bezwzględności, ale od wartości, których broni. Kiedy armia zaczyna zabijać własną duszę, poświęcając ludzi dla statystyk, przestaje być armią wolnego narodu. Projekt ten pozostaje jedną z najbardziej mrocznych wizji tego, co może się stać, gdy władza zostanie pozbawiona kontroli moralnej. Niech te słowa będą hołdem dla tych, którzy zostali zużyci i wyrzuceni. Ich prawda w końcu ujrzała światło dzienne, a my mamy obowiązek nieść ją dalej, by nigdy więcej żaden człowiek nie musiał przechodzić przez to piekło w imię projektu, który widział w nim tylko jednorazowy sprzęt.